No hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale P K P Inne Pociągi. I nawet nie wiecie, jak ja się cieszę z tego, co zobaczyłem dosłownie w ostatniej chwili w internecie. Ym, zobaczyłem to, że rusza program Kolejowe Inwestycje, w którym będą modernizować i remontować i różne takie, budować różne linie kolejowe, nowe pociągi będą kupować i tak to. No i y, najbardziej mnie zaciekawiły dwa projekty, na razie nie ma żadnych wizualizacji jeszcze, więc nie pokażę Wam zdjęć, ale najbardziej mnie zaciekawiły dwa projekty, które po prostu mi się tak podobają, że nie wiem co. Pierwszy projekt to jest projekt, który po prostu, no już bym chciał, żeby teraz to zostało zrobione. Mm, a, je, a będzie to modernizacja linii kolejowej sześćdziesiąt dziewięć i w ogóle nie tylko sześćdziesiąt dziewięć, nie wiem tam, ale wiem, że to będzie na odcinku Rejowiec-Zamość, będzie zmodernizowana linia kolejowa. I tak, na linii kolejowej numer sześćdziesiąt dziewięć jest zmodernizowane są przystanki kolejowe, tylko że tam powiedzieli, że te przystanki kolejowe zmodernizowane będą albo zburzone i zbudowane jeszcze raz, albo po prostu będą y, y, dokończone jakoś, coś takiego. No bo ym, te przystanki są za małe dla tej nowej linii, bo ta linia zostanie jeszcze, tego zapomniałem Wam wspomnieć, zelektryfikowana. Po prostu tak się cieszę. I zostanie zelektryfikowana jeszcze i będą dwa tory. No i y, te przystanki są za małe dla tych nowych pociągów, które będą przyjeżdżały na tą stację, bo jak wiecie, y, pociągi poruszające się po dwóch torach i w ogóle elektryczne są troszkę dłuższe niż takie normalne szynobusy. No więc przystanki będą troszeczkę dłuższe. Będą takie podobne troszkę jak na linii kolejowej numer siedem, będą troszkę takie podobne. Coś takiego jak na linii od Pilawy do Otwocka są takie fajne te wiaty. I właśnie będzie coś takiego, tylko że będzie też ten, koło tych, na tych przystankach będą też takie te tablice odjazdów, odjazdów, takie elektrycz-, elektroniczne, przepraszam. No i będą pokazywać naj-, najbliższy pociąg przyjeżdżający na stację. Będą też jakieś inne wyświetlacze, no i w ogóle będzie super. Będzie też bardzo fajny projekt. Projektem jest to, że ym, i w ogóle te przystanki kolejowe, co, które nie zostały zmodernizowane, tak samo zostaną zmodernizowane, które są takie stare, są takie przystanki kolejowe, jak na przykład Żulin, nie wiem, jakiś Złojec, no coś takiego.
I dostanie też modernizację dosyć dużą miasto Krasnystaw, czyli dwie stacje Krasnystaw Fabryczny i Krasnystaw Miasto będą zmodernizowane. Krasnystaw Miasto w większym stopniu, ponieważ będą oczywiście ten dwa perony i będzie też taki dworzec kolejowy, będzie też jakaś plac przed dworcem, na dworcu kolejowym będzie się znajdować ym, no, wypadło mi z głowy kawiarnia, tak, kawiarnia będzie się znajdować. Będzie się też znajdować ten, ym, no i jak mi to wypada z głowy, no kasy będą się znajdować na pewno, jakieś toalety, ławeczki, będzie też antresola z tego co słyszałem i w ogóle będzie bardzo fajnie, będzie jakiś kiosk i na perony z tego co słyszałem będzie prowadzić też kładka. Yy, no i no właśnie. Yy, I taka jedna z ważniejszych rzeczy to będzie yy, taka, będzie też taka fajna wiadomość, że stacja Zawada zostanie troszkę dalej przeniesiona z powodu tego, że pociągi jeżdżące do Zamościa z, ze strony Krasnego Stawu po prostu musiałyby przekładać lokomotywę albo coś takiego, a tego byśmy nie chcieli, więc będzie troszkę prze, więc będzie troszkę w innym miejscu stacja i będzie taka jeszcze mała poczekalnia na tej stacji. Oczywiście będą jakieś dwa zmodernizowane perony, jakieś tablice elektroniczne, coś takiego. I ym, no, będzie jakiś mały dworzec, poczekalnia, oczywiście zmodernizowane perony, jak już mówiłem, jakieś tablice elektroniczne, tylko że będzie troszkę w mniejszym stopniu niż w Krasnymstawie. W ogóle zapomniałem też wspomnieć o Krasnymstawie Fabrycznym, też będzie zmodernizowany dworzec, ale w mniejszym stopniu jak w miasto. Możecie sobie przeczytać w późniejszym czasie, może dam jakiś link w opisie, jak nie zapomnę, do tej stronki. No, no i tak właśnie. No, jak mówiłem, Zawada nie jest taka dużą stacją, nie ma tam tak dużo mieszkańców jak w Krasnymstawie i po prostu będzie troszkę w mniejszym stopniu, mniejszy dworzec niż dworzec w Krasnymstawie. Stacja Mokre zostanie również troszkę przebudowana. No i stacja Zamość. Tak, w Zamościu dworzec jest, do, jest troszkę zmodernizowany, no ale nie ma żadnej kasy, nie ma nic. No i właśnie tutaj dochodzi taka bardzo fajna opcja. Z jednej strony będzie właśnie te Centrum Integracji Społecznej, bar Peron i w ogóle takie różne rzeczy. Będą perony, czyli wiecie, mm, oczywiście ten dworzec to po stronie dzieci Zamojszczy, nie, nie, Szczebrzeskiej, przepraszam, Szczebrzeskiej, czyli zoo.
No i będą, będą dwa perony i będzie fajnie, będzie jeden jeszcze peron, znaczy będzie jeden peron taki główny i jeden peron będzie taki jakby y, zastępczy. Będzie też i z drugiej strony najważniejsza rzecz, tak jak ja Wam mówiłem, tam będzie Centrum Integracji Społecznej i bar peron, a z drugiej strony będzie normalnie kasa, poczekalnia, będzie dosyć duży dworzec, może jakiegoś nawet, mówili, McDonalda zrobią, więc fajnie. I tak to będzie wyglądało w późniejszym stopniu, czyli Zamość Starówka, Zamość Wschód już nie będzie jak na razie modernizacji, może coś później zrobią. I powstanie jeszcze jedna stacja, taka też fajny news, Krasnystaw Zastawie. To będzie stacja y, tam, gdzie znajduje się teraz Krasnystaw Towarowy i ten. I oczywiście ym, kiedyś się znajdowała stacja Krasnystaw, taka główna stacja. No i tam ta stacja będzie się nazywać właśnie Krasnystaw Zastawie. I, i ten, będzie tam perony i także jakaś mała poczekalnia, tak jak pozostałe stacje na linii. To był chyba najciekawszy po projekt z tego wszystkiego, po prostu nie mogę się tego doczekać. Jest jeszcze, jak mówiłem Wam, drugi projekt, który tak samo jest troszkę mniejszy, ale też jest bardzo fajny. On nie jest już na Lubelszczyźnie, ale na tej zajezdni Kabaty. Na zajezdni Kabaty podjeżdżają różne metr, metra. Pociągi metra tam mają ten, tam jest serwisowanie i one tam nocują w ogóle. No i jest fajnie wszystko. O i ten. Stamtąd prowadzą też również taki jeden tor prowadzi do normalnych torów na, w stronę Warszawy Ochota. No, znaczy nie Ochota, tylko Okęcie. No i to będzie tak, że będą tam zelektryfikowana linia i będą tak samo dwa tory. Ym, będą tam jeździły różne pociągi pośpieszne ym, i pociągi S K M-ek i y, Kolei Mazowieckich. Ym, powstanie również nowa stacja, będzie się nazywać Warszawa Puławska. Będzie ona to nad skrzyżowaniem, y, znaczy na, nad ulicą Puławską i koło drogi ekspresowej S dwa, to jest koło przystanku autobusowego Żołny. No i tam mm, powstanie właśnie ta stacja Warszawa Puławska, nad, jak już mówiłem, przystankiem autobusowym Żołny. No i tam wiecie. No i ona będzie na wiadukcie, będą różne windy na dół i będą to takie dwa małe peroniki, Warszawa Puławska. Kolejna stacja to będzie Warszawa, mm, czyli już końcowa, Warszawa, Warszawa Ursynów, czy tam Warszawa Kabaty. Jeszcze nie ma dokładnej nazwy, to są dwie nazwy, które są najbardziej, znaczy nazwy, które najbardziej będą na, do tej stacji. Będzie to peron, będą tam no, tory na S T P, Właśnie będą y, tory z S T P będą zamienione na tory normalne P K P i tam będą, będą dwa perony. No i, po, no i tam ym, może powstanie jakiś budynek dworca, pewnie jakaś kładka powstanie czy coś, jeszcze yy, nie wiadomo, co tam będzie. No i właśnie takie małe coś, ale może być. Kto wie, może możecie napisać w komentarzu, bo tak sobie pomyślałem, że mogliby właśnie, bo na linii kolejowej numer sześćdziesiąt dziewięć, zapomniałem jeszcze wspomnieć, będą jeździły pociągi PESA Dart być może, będą przedłużone z Lublina, będą jeździły do Zamościa i może właśnie fajnym pomysłem byłoby zrobienie pociągu z, ze stacji Warszawa Kabaty do stacji Zamość, czyli wiecie, przez stację tamtędy Warszawa Puławska to nie, no przez stację Warszawa ta Służewiec, Warszawa ym, Zachodnia, Centralna, ym, Warszawa Zachodnia, Centralna, Wschodnia, Otwock, Pilawa, Dęblin, Puławy Miasto, Nałęczów, Lublin, yy, Świdnik Miasto, Trawniki, Rejowiec, Krasnystaw Miasto, yy, Zawada, no i Zamość. I tam by gdzieś jeździło właśnie, więc mogłyby taki, mogliby takiego darta zrobić. Byłoby naprawdę bardzo fajnie. No i właśnie takie plany są. Kiedy to się zacznie? Zacznie się to na początku, dwa projekty zaczną się na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pierwsza modernizacja, znaczy tak właściwie nie wiem, budowa tej na S T P Kabaty skończy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a, a modernizacja linii kolejowej numer sześćdziesiąt dziewięć zakończy się w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Więc bardzo fajnie. Troszkę będziemy musieli poczekać, ale wszystko będzie dobrze. No i właśnie wszystko tak y, fajnie będzie. Będzie to ukończone, napiszcie, czy się cieszycie, a ja zrobię oczywiście z tego serię. Proszę przyznać się, kto się nabrał na ten żart prima aprilisowy. <laughs> Możecie napisać w komentarzu, naprawdę nie musicie się wstydzić. Dzisiaj mamy dni pierwszego kwietnia, no i wymyśliłem, że to by były takie niezłe plany. Jeszcze teraz sobie pomyślałem, że można by było też zrobić coś związanego z Warszawą Główną, no ale już takie plany by były naprawdę bardzo fajne. Powiedzcie, czy chcielibyście na takiej modernizacji. Możecie napisać właśnie pro, pro, projekt dla tego Darta, jak, znaczy jakby mógł się nazywać. Może jakieś nowe pociągi też by mogły jeździć. No ale bardzo fajnie by było, ale na taką modernizację raczej będziemy musieli poczekać, albo w ogóle jej nie będzie, bo to raczej chyba tak nie będzie. No ale pomarzyć zawsze warto, więc dzisiaj mamy prima aprilis pierwszego kwietnia. No i to by było na tyle z tego odcinka. Zostawiajcie łapki w górę i pa pa!